Ja sygnalizuję stan zagrożenia posła. O. O, wkracza tutaj policja właśnie na czele z funkcjonariuszem, który trzyma kamerkę policyjną. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Ja zostawię na głośno mówiącym telefon, panie pułkowniku. Dobrze? Kto z państwa dowodzi?
Zaraz wejdzie osoba dowodząca.
Nie słyszę.
Zaraz wejdzie osoba dowodząca, panie pośle.
Dobrze, ja bardzo Państwa proszę, żeby Państwo opuścili budynek.
Kto z państwa dowodzi? Panie, panowie policjanci. Kto dowodzi?
Panie pośle, tu jest przedstawiciel ministerstwa,
Ja bardzo
Proszę pana, poseł na Sejm
zarządcy, panie pośle. Panie pośle.
przyzywał asysty policyjnej godzinę temu. Gdzie jest ta asysta?
Proszę pana, nic mi nie wiadomo na temat asysty, natomiast tu proszę.
Proszę pana, to proszę to wobec tego skonfrontować ze swoją centralą. Dwa razy przyjęto moje zgłoszenie i ponaglenie. Jest was tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 osób umundurowanych i nikt z was nie przybywa z odsieczą posłowi na Sejm. O, tam 13. twarz jeszcze zagląda. A jak słyszę, jest was tutaj 5 wozów pod ministerstwem.
Panie pośle.
Poseł przyzywał asysty policyjnej.
Panie pośle, proszę do zachowania zgodnego z prawem.
Czekam na moją asystę policyjną.
Od pana posła oczekuje naród większej, jak to się mówi, podinspektor Tomasz Bartczak.
I niech pan się przedstawi. Panie podinspektorze, wzywam pana do tego, żeby pan się ograniczył do pełnienia swojej zaszczytnej służby, w zakres której nie wchodzi adwokatowanie przedstawicielom tego czy innego resortu.
Słucham pana. Panie pośle, proszę.
Dobrze, to ja bardzo proszę o opuszczenie budynku.
Przyzywam asysty policyjnej. Przyzywam asysty policyjnej.
Ja bardzo, bardzo proszę i wzywam do opuszczenia budynku.
Pani komunikuje, pani utrudnia i zmierza do uniemożliwienia mi wykonywania mandatu posła.
Ja bardzo proszę i wzywam Państwa, wszystkich Państwa do opuszczenia budynku.
Pani utrudnia bądź uniemożliwia mi pełnienie mandatu posła w zakresie
I proszę, mają Państwo 3 minuty na opuszczenie tego budynku.
Proszę pana posła.
Mają Państwo 3
interwencji poselskiej.
To jest dowódcą akcji.
minuty na opuszczenie budynku.
Panie pośle, jeszcze raz informuję pana, że dopuszczacie się państwo przestępstwa z artykułu 193
Panie pułkowniku, proszę spowodować, żeby dotarła do mnie
Nie, to państwo się dopuszczają
i w chwili
asysta
przestępstwa,
obecnej
policyjna, której mi się
uniemożliwiając interwencję
proszę,
odmawia.
poselską.
było
No
Wezwałem przed godziną
wezwanie zarządcy
naprawdę.
asystę policyjną.
obiektu do opuszczenia.
Jest tu 5 wozów.
Państwo nie opuszczacie, czyli dopuszczacie się przestępstwa.
Wewnątrz widzę kilkunastu, a na
Czy
Nie, proszę
zewnątrz pewnie
państwo
pana,
kilkudziesięciu
rozumiecie to, co robicie?
poseł
funkcjonariuszy.
Poseł, ja mówię o
Potrzebuję asysty policyjnej.
interweniuje, ale my jesteśmy z panem posłem na interwencji.
państwie teraz. Nie, proszę panią, pani nie jest posłem i pani nie posiada
Dzwoniłem pod numer
Ale jestem z posłem na interwencji,
immunitetu.
112
Ale pani nie jest
on to jego asysta, ale mnie
rutynowo. I
posłem.
wezwał do asysty.
dwukrotnie raz przyjęto moje zgłoszenie, a potem przyjęto moje ponaglenie.
Proszę o opuszczenie zgodnie z prośbą zarządcy.
W innym przypadku zostaną podjęte wobec Państwa czynności dotyczące popełnionego przestępstwa przez Państwa.
Dziękuję bardzo.
Ale to państwo popełniają przestępstwo, uniemożliwiając interwencję poselską.
Czy Pani zrozumiała? Proszę Panią, kodeks karny się nie zmienił i obowiązuje Państwa.
Ale państwa też.
Proszę Państwa, informuję Was,
W związku z powyższym
Ale państwa też.
Pani Kaju, informuję wszystkich zebranych, że prowadzona jest tutaj interwencja poselska.
proszę opuścić teren.
Ja nazywam się Grzegorz Braun, jestem posłem na Sejm, a wszystkie osoby towarzyszące mi zostały przeze mnie przybrane do czynności wchodzących w zakres wykonywania mandatu posła w zakresie interwencji poselskiej. Z panem nie prowadzę dyskusji na żaden temat, więc proszę się powstrzymać od przemawiania do mnie.
Panie pośle, jeszcze raz informuję Państwa, że jeżeli nie opuścicie budynku, zostaną wobec Was użyte środki przymusu bezpośredniego.
Wzywam asysty policyjnej. Wzywam asysty policyjnej.
Czy Państwo zrozumieliście treść pouczenia?
Pan łamie prawo, grożąc posłowi i osobom
Łamie pan prawo.
Proszę, panie pośle, rozmawiam w chwili obecnej z osobami, które bezprawnie wtargnęły na teren ministerstwa.
przybranym przez posła do czynności poselskiej. Pan łamie prawo. Pan Bartczak, proszę rozwinąć, jak panu na imię.
Tomasz, przedstawiałem się.
Przydział pański, przydział pański.
Komenda Rejonowa Policji Warszawa 1.
Jest pan już przestępcą. W tej chwili już pan narusza mandat poselski, utrudniając i zmierzając do udaremnienia prowadzonej przeze mnie
Bardzo, panie pośle, proszę ograniczyć swoje słowa.
Może by państwo wzięli wreszcie na poważnie te słowa.
interwencji poselskiej. Nie słuchajcie tego przestępcy.
Ministerstwo ma nam wydać dokumenty albo zorganizować spotkanie z ministrem lub wiceministrem w sprawie zespołu do spraw aborcji.
Ale proszę panią, to się robi nie w sposób, jak państwo to
Pan
Robi się w taki
zrobili.
nic na ten temat nie wie, szanowny panie.
sposób, ponieważ inne środki zostały wyczerpane.
Nie jest pan specjalistą tej dziedziny, więc proszę nie dezinformować.
Panie pośle, proszę zachowywać się zgodnie z prawem.
Proszę pana, ministerstwo ustala, które dzieci zabijać i nie chce pokazać tego opinii publicznej.
Proszę państwa, wzywam państwa do zachowania zgodnego z prawem.
I tego dotyczy ta interwencja. Tego dotyczy, my też ich wzywamy do zachowania zgodnego z prawem i państwo powinni dać asystę do interwencji poselskiej.
Proszę panią, informuję panią, że w chwili obecnej dopuszczacie się przestępstwa z artykułu 193 Kodeksu Karnego
Nie panu to oceniać i
W chwili obecnej
i
akurat jest
państwo
proszę
zupełnie przeciwne.
dopuszczacie się przestępstwa polegającego na
opuścić teren ministerstwa i zachowywania się zgodnego z prawem.
Czekamy na dokumenty bądź ministra.
utrudnianiu bądź uniemożliwianiu pełnienia mandatu poselskiego. To państwo właśnie w tej chwili robicie.
Czego państwo bronicie? Bronicie zabijania dzieci. Hej, niewinnych ludzi. Bronicie zabijania niewinnych ludzi.
Proszę panią, informuję panią po raz kolejny, czy pani rozumie, co do pani mówię?
Czego bronicie? Czego bronicie?
I zarządca obiektu zażądał od państwa opuszczenia
Nie rozumiem zupełnie.
To naród polski jest zarządcą obiektu,
terenu, ponieważ jesteście niezgodnie z przepisami prawa.
Proszę
proszę pana.
Jeżeli państwo nie opuścicie, podejmiemy interwencję i użyjemy wobec państwa środków przymusowych.
pana, to jest własność Polaków. A kiedy państwo dadzą asystę do interwencji poselskiej?
Proszę panią, jak będzie odpowiednia nota, będziemy działali. Na chwilę obecną nic nie mamy.
Ale ona była przed chwilą. Ale przed chwilą była.
Ja nie mam takiej informacji, panie pośle.
Pan
Dobrze,
Ale
Bartczak,
proszę, informuję jeszcze raz. Proszę o opuszczenie terenu, bo inaczej podejmiemy
proszę. Ja jestem z
pan
interwencję.
posłem. Ja jestem z posłem na interwencji.
Bartczak jest przestępcą.
Ja jestem z posłem na interwencji.
Dobrze, no to państwo...
Podejmujemy interwencję, jak państwo będziecie.
Proszę nie łamać prawa. Wzywam państwa do niełamania prawa.
Ja też proszę pana posła o niełamanie prawa. Panie pośle, proszę nie łamać prawa.
Wykonuję mandat poselski. Proszę zamilknąć, panie Bartczak.
Ale proszę, panie pośle.
Panie Bartczak, niech pan zamilknie.
Czego pan broni?
Dobrze, panie pośle.
Czego pan broni?
Niech pan mi nie przeszkadza.
Przepisów prawa, jakie obowiązują na terenie Polski.
Nie broni pan przepisów prawa, bo oni tajne ustalają, którego się zabija.
Pani jest tutaj w związku z wykonywaniem przeze mnie mandatu posła.
I mają dać protokół.
Pani jest osobą przybraną przeze mnie do czynności wynikających z pełnienia mandatu posła.
Ilu facetów będzie tą dziewczynę szarpało? Hej, hej!
Czemu się pani tak denerwuje? Trzeba zachować się zgodnie z prawem, nie trzeba się pani się aż ręce trzęsą.
Pan już jest szacun ręce.
Proszę, nie, spokojnie.
Niech pan się zajmie wykonywaniem prawa, a interwencji.
Panie pośle, proszę o zachowanie zgodne z prawem.
Hej, ilu facetów będzie szarpało tę dziewczynę?
Po co wam to jest, ludzie? Po co wam to jest? Jak wy potraficie potem w lustro spojrzeć?
Proszę państwa jeszcze raz o rozwagę i zachowanie zgodne z obowiązującymi prawem.
Jestem asystentem społecznym.
Pani nazwisko. Pani nazwisko.
Proszę o dobrowolne.
Pani nazwisko, proszę się w tej chwili przedstawić.
Posterunkowy Zembal, proszę o dobrowolne.
Jeszcze raz nie słyszę.
Posterunkowy Zembal.
Przydział.
Chwilowo OPP Piaseczno, jestem
Podstawa działania.
Z Piaseczna państwa wezwali tutaj.
Podstawa działania.
No chyba państwo szaleją.
Podstawa działania.
Chyba państwo szaleją.
Jestem asystentem społecznym.
Państwo naruszacie prawo. Łamiecie państwo ustawę o wykonywaniu mandatu posła i senatora.
Proszę ze mną, idziemy.
Nie, bardzo proszę zostawić.
Wykonujemy interwencję.
Idzie pani dobrowolnie? Wychodzi pani stąd dobrowolnie? Jeśli pani nie będzie chodziła, to użyjemy siły.
Łapy przy sobie.
Tak?
Łapy przy sobie.
Idzie pani?
Bardzo nie, bardzo nie dotykać.
Proszę, wstajemy. Idziemy, tak?
Dobrze, to nie jest śmieszne, co pani robi. Naprawdę nie ma co się śmiać, to jest bardzo poważna sprawa.
No oczywiście, że nie jest śmieszne. Ja się nie śmieję.
Wychodzimy.
Tak, wychodzimy.
Nie może pani skończyć nagrywać.
Proszę, ja wolę
Tutaj i do przodu. Tak. No spokojnie.
Ja robię to, co należy do narodu.
Nie, no
Tak.
A wy? Szybko. Szybko. Również interwencji
Może mi pani trzymać, będę szła, się nie wyrwę.
Proszę, proszę, pójdziemy razem.